Siódma edycja konkursu Przedszkolaki Kuchciaki. Jest to konkurs międzyprzedszkolny. W tym roku goszczą u nas przedszkole numer 5, 19, 20, przedszkole numer 16.
Siódma edycja to jest konkursu. Co roku staramy się wymyślać nowe tematyki. W zeszłym roku były magiczne, w tym roku mamy kuchciaka. Myślę, że zasady dobrego kuchciaka to kreatywność, dobre produkty i chęci.
Dzieci są bardzo kreatywne, my ich w tym wspieramy, zachęcamy do takich działań i nie trzeba dwa razy prosić.
Przyszliśmy gotować. Z kapusty, z szczypiorku i z brokuła, bo on sam jest brokułem. Pomidora, marchewki, sałaty, Kabanosa.
Kabanosa.
Konkurs kulinarny w przedszkolu nr 12 w Mysłowicach to już tradycja. W tym roku rywalizuje 6 przedszkoli. Są piękne nagrody, jest niesamowity stół, skąd zabierają półprodukty i produkty do robienia wspaniałych postaci, nawet bajkowych. I mam nadzieję, że ten rok również przyniesie wiele radości dzieciom, jak w ubiegłych latach.